Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, jesteśmy w kolejnym odcinku z Dawn of Man. I tak, ja jestem po dłuższej przerwie i moi drodzy, mam nadzieję, że nie słyszycie e, kosiarki za oknem, ponieważ ja jestem jeszcze w swoim domu rodzinnym i mój sąsiad ma bardzo duży plac obok siebie. Taki starszy już jest dosyć i e, tak hobbystycznie mi się wydaje, że codziennie po prostu jak było lato, to chodził i kosił trawę tak, żeby sobie pokosić, bo czemu by nie. Um, tak czy siak mam nadzieję, że tego nie będzie słychać, pozamykałam okna, ale i tak ja osobiście słyszę, że coś dudni, mam nadzieję, że mikrofon nie jest aż tak dobry i tego nie wyłapie. Um, tak czy siak, moi drodzy, ja już klikam na myszce prawy przycisk, żeby się obrócić, ale to przecież jest Dawn of Man i tutaj się tak tego nie robi. Um, no cóż, o, tutaj jakieś nam biegają, możecie sobie te małe połapać, jak komuś się będzie chciało oczywiście. Um, ja dawno bardzo nie grałam tutaj w Dawn of Mana, więc nie pamiętam do końca um, co, gdzie, jak mieliśmy zrobić, czyli standardowo, typowo odcinek jakby nie było. E, ale cóż, no coś się postaram tutaj e, wyczynić. O, ktoś pójdzie cię złapać, fajnie. E, co do zwierząt, to widzę, że troszkę ich mamy. Ile my mamy miejsca? Mamy sześćdziesiąt. Czyli teoretycznie pięćdziesiąt, nie no, wykraczają nam zwierzęta poza tutaj, poza e, próg. E, moglibyśmy sobie ich się trochę pozbyć. Widzę też, że ludzie nie są zbytnio pocieszeni. Oj, nie chcę, Boże, nie chcę się bronić jeszcze. To nie ten czas. Ja też są trochę niepocieszeni, bo mam zbyt dużo roboty. Okej, ja postaram się wam na razie nic nie dawać. Ale wiecie, że to w moim przypadku jest e, dosyć trudne. Też widzę... O! No bywa i tak. E, dzieciorka nie, ale kogoś starszego, żebyście tutaj wzięli, e, pozbyli się. Tutaj też macie kogoś do, um, do pozbycia się, jakąś świnkę też zaznaczyłam wam. Też patrzę nad starszymi, e, starszymi tutaj zwierzątkami, żeby je sobie też pousuwać, jak wiecie. O, tutaj też widzę, że coś jest. To jest adult, a ja bym chciała jakieś stare. Dobra, tak czy siak, no... E, old. Old. Tylko świń, no widzę, że wszystkie są stare te świnie. Świń bym niezbyt chciała. Widzę też, że jedzonka mamy mm, dosyć sporo, więc tam na spokojnie, jeżeli chodzi o jedzenie. Cały czas tym prawym przyciskiem myszki, moi drodzy, klikam, żeby mi się odwróciło. E, mamy mało e, noży, no ale chyba z tego, co wydaje mi się, to mam włączone przecież e, craftera, żeby robił noże.
Mm, dobra, mogę tutaj, żeby mi robił noże. W sumie tutaj możecie robić wszystko, jak ktoś ma taką ochotę. E, ustawię wyższy priorytet też wam na to. Em, tutaj jest jeszcze jeden crafter, też sobie coś tam craftujecie. E, a tutaj nie ma nic. O, czekajcie, o Jezus, na drugą stronę się przerzucę. E, tutaj chyba nic nie ma, tutaj nam tylko stajnie zrobione. Mm, tutaj mamy na rzeczy, a takiego craftera, że craftera nie widzę, żeby tutaj coś było, więc moglibyśmy sobie takiego tutaj e, ciachnąć na przykład w tym miejscu. E, produkcja i e, zwykły crafter. Oj, nie ten, czekajcie, Z, Z się przyciskało. E, czy może tutaj gdzieś? Nie, no tak będzie fajnie wyglądało. Ehm, to nie pamiętam, jak te storage były, w którą stronę ułożone, tak czy siak tutaj sobie dacie radę. Ehm, oj, to chyba nam piesek starszy umarł sobie. E, dziewięćdziesiąt siedem procent, jestem bardzo zadowolona, że wam to powolutku, bo powolutku, ale spada. E, też wiecie, co jest gdzieś takie, że mogę sobie ustawić o limit, limit i chciałabym ustawić limit, no po dwadzieścia pięć mam tych zwierząt, a jakoś się ich nie chcecie pozbyć. Tutaj już widzę, że jest stare jedno. Tu jest kolejne stare, chodź tu, chodź tu. Taś, taś. Kolejne, widzę, że tu jest starszy, to też proszę mi się tego wszystkiego pozbyć. E, co prawda, no wiecie, jedzenia jest dosyć sporo, e, ale no cóż, no. Póki mamy tych zwierząt też dużo, no to możemy je sobie zabijać bez żadnych takich większych tych. Em, widzę też, że to nam się troszkę powiększy. Jedyny problem, jaki będziemy mieli na pewno, to będzie problem z, e, moi drodzy, mm, wykarmieniem tego wszystkiego w zimę, bo wątpię, żeby mi się udało. Kogoś tutaj chcę do ścięcia drewna, bardzo proszę, bo tutaj sobie weźmiemy, e, tutaj myślałam, żeby wziąć te pola. Tu by było to pole. Tylko jeszcze tutaj byśmy mogli chcieli mur zbudować, ale widzę, że już ładnie nam się tutaj wszystkim, e, zaczyna. Okej, w tą stronę. E, zaczyna nam się tutaj wszystkim ładnie już zmniejszać zapracowanie, więc nie tak, o. Okej. To jest bardzo trudne <laughs> zajęcie, jak widzicie. O, widzę, że już od razu chwyciliście się do roboty. Tutaj też by się przydało, może gdzieś w tym miejscu, jeszcze jedna brama.
Okej, lecimy z tym. I tu mogłaby być... Nie, może nie do końca tak, ale... Eee, tu, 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 tu. W ogóle tutaj moglibyście jeszcze porobić takie właśnie rzeczy. Eee, przekręcam się znowu, o moi drodzy, o w tą mańkę. O, tutaj widzę, że nam się nie do końca mur zbudował w każdym miejscu. Okej, tu by było fajnie. I tu też by było fajnie, żebyście to tak zrobili. Co prawda widzę, że sobie tędy popylacie, no ale nie będę dwóch tutaj, chociaż szczerze mówiąc, jakby tutaj drugi zrobić i tak na ukos, to może w przyszłości jest to jakiś plan. E, o, tutaj sobie też możecie zrobić z takiego, takie te, e, takie no te, te. E, dobra. Widzę, że tutaj moglibyście, o, pozbieracie mi coś tam, bo no przyda nam się tego trochę. E, to mogę wszystko na wysoki poziom, żebyście mi to, moi drodzy, wszystko pozbierali. Co prawda, jak widzicie, tam ktoś mi dawał radę właśnie, żeby nie przepracowywać ich, ten wszystko robić. No i jak widzicie, działa. <laughs> O dziwo. Wcale nie jest o dziwo. No cóż, no tylko, że będzie to trzeba jakoś tak czy siak ogarnąć, bo niby wszystko, wiecie, robią, ale zajmuje im to jednak też trochę tego czasu. Ale mam nadzieję, że przynajmniej będą zwiększać swoją liczebność. Jeszcze możemy sobie, wiecie, co ogarnąć. Zobaczymy sobie, to było tu i technologię. O Jezu, już dawno mogliśmy przejść do następnej ery, ale wiecie co, chyba najpierw wolałabym się ogrodzić na spokojnie, a nie tutaj, o, to na pewno chcę, to też chcę, to też mogę chcieć, a reszty już nie chcę. Reszta już mi jest tak na kij potrzebna. Skór mogę wam oddać trochę i kości, bo jest to towar u mnie. O, mięsa już mamy mniej. To tak zrobimy. Mięso no już się nam powoli kończy, ale widzę, że nam pozabijali tak zwierzątka, żeby było tak jak określiłam. Co prawda świnki mi się nie podobają, że są w takiej ilości małej, ale podejrzewam no po prostu, że wszystkie tamte były stare i będziemy musieli sobie wyłapać coś. Um, tylko żeby wyłapać jakąś świnkę, to jeszcze przydałoby się, żeby gdzieś była w pobliżu. O! O, o, o! Złapcie mi to, jak będzie ktoś tylko szedł. O, wyłapać możecie mi to. Ktoś jakby mi tu poszedł to złapać, to bym była bardzo uradowana. A widzę tu, że to jest chyba pierwsza taka um, jesień, w której zebraliście chyba dosłownie wszyściuteńko. Jestem bardzo z was zadowolona. E, też, o, widzę, że już jest tutaj wybudowane wszystko. No powiem wam, że mm, powoli się wszystko zaczyna nam tutaj układać. Co prawda chciałabym to jeszcze pościnać, żebyście pościnali.
Pięciu człowieka może sobie przy tym pracować. I jeszcze chciałabym, żebyśmy posadzili tak, no tutaj będzie... Okej, myślę... Oj, Riders. Moi kochani, czekajcie, pauzujemy gierkę. Teraz tak. Łapę was wszystkich, których mogę. I teraz tak, czekajcie, teraz znowu przyspieszamy gierkę, może być na czwórce nawet. Aha, oni czekają się na nas patrzą, o, ale... Nasi tak sobie, powiem szczerze, że pi razy drzwi to ogarnęli. E, zabili nam owieczkę i... Killed trzydzieści knowledge. Myślałam, że trzydzieści osób nam zabili, ale chyba zabili z dwie osoby, tak mi się wydaje. Mm, nie jest najgorzej. Mogło być zawsze oczywiście gorzej, jeżeli o to chodzi. O, chyba złapali nam te świnki. Bardzo mi się to podoba. Nie żeby coś, to jest stare, to możecie to też usunąć. Jeżeli chodzi o ten, o stroje wasze, to chyba wszystko na spokojnie sobie tutaj y, zbieracie. Y, gliny też macie dosyć sporo. Dobra, tutaj wam posadziłam. I teraz tak, jeszcze bym chciała, no na razie nie mam zbytnio gdzie, ale chciałabym jeszcze wam posadzić, bo na zimę się może sobie możecie siać te rzeczy. Tylko tak, um, nie mam zbytnio teraz jak wam tego posadzić, bo mi jeszcze tego nie ścieliście w okropne, niedobre ludziska. Um, ale dobra, zrobimy coś w tym stylu. To mi się wydaje, że było na zimę, albo możemy sobie zrobić groszek. O, w taki sposób sobie tutaj możemy zrobić groszek. Um, I tutaj sobie możemy zrobić, wiecie, jakiś magazyn, wydaje mi się. Ale chyba nie zrobimy jednak. Albo czekajcie. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, żeby robić tu magazyn. Nie jestem do końca pewna. Ale wyjdzie z czasem. Okej, możemy w ten sposób robić. No, a wy możecie sobie to zasadzić, bo właśnie wiem, że w zimę to się sieje, więc na spokojnie sobie możecie to ogarnąć. Tutaj bym jeszcze jeden dała, na pewno ten. Mm. Jeszcze jedno pole i tutaj by też były może pola i tutaj byśmy też może zrobili jeszcze jakąś ala osadkę. Nie wiem, tak bym to nazwała po prostu. Um, <laughs> Tylko czekajcie, jak to się robiło, bo ja już oczywiście pięć minut minęło i Oliwia zapomniała. A, jeszcze możemy sobie tutaj zrobić... O, właśnie, właśnie, właśnie. E, tylko gdzie dokładniej to zrobimy?
Takie z tych można by było zrobić im. Tylko to by się przydało jakieś fajne miejsce do tego. Tutaj macie napalenie rzeczy. Na tym podwyższeniu by było fajnie tutaj. O, to poczekajcie, zbierzcie, ściąć jeszcze tutaj, jak zetniecie te dwa drzewka, to wtedy sobie pogadamy o robieniu kolejnych fajnych rzeczy. E, Okej, dobra, jest ta zima. Na razie wszyscy w miarę dobrze sobie tutaj funkcjonują, nie są przeciążeni jakoś bardzo. Um. Aha, czyli ja dotąd wam dałam tylko mur, żebyście zrobili. Mi się wydaje, że chciałabym, żeby ta brama, czekajcie, brama, żeby była w tą mańkę gdzieś tutaj. Może tak troszkę bliżej, ale on mniej więcej tak, na takiej zasadzie. Ok, i tutaj zrobimy sobie takie przedłużenie. Co prawda jedno drzewko nam tutaj e, gdzieś przeszkadza, mm, ale to zaraz zetniecie i nie będzie problemu w ogóle z tym. Mm, czekajcie. Teraz jeszcze tak, chciałabym oprócz tego jeszcze sobie wziąć tutaj wooden platform. A nie wiem, co to, do czego mi to. Chciałabym sobie wziąć transport i... A, czyli tutaj się przywiązuje, chyba będzie przywiązywało osiołki. Okej. Okay. Jak widzicie, dużo z mechanizmów gry, których jeszcze nie ogarniam. Chciałabym coś w tym stylu. Ale gra, gra nie chce. Ja chcę, ale gra nie chce. No ale... Dobra, takie ujdzie w tłumie może być. E, Z drugiej strony też już bym chciała bramę. E, Z. Niech będzie z drugiej strony też brama. Oj, sztorm nadciąga, no niestety, moi mili. W tą mańkę. Okej. Tak. Tu sobie może tak zrobimy. I wiecie co? I tutaj też bym chciała bramę zrobić. Tylko wiecie, już tam chyba dalej nie będę zagradzać. Z. Okej.
Okej, na razie coś w tym stylu. I tutaj bym też chciała tak o sobie ogrodzić troszkę. Oj, autosave był. Jak mogliście zauważyć, teraz tak patrzę. A, tu chyba sobie pociągniemy w ten sposób, jakoś tędy spróbujemy sobie ogrodzić te rzeczy. Przynajmniej tak mi się wydaje, że w ten sposób jakoś spróbujemy podziałać. Okej. Okej, okej, okej. Teraz ja sobie muszę, oczywiście zapomniałam e, wyłączyć sobie telefon. Widzę, że nadal nie jesteście przepracowani. Co prawda tutaj, jak widzicie, na razie jest tak teoretycznie centrum tego wszystkiego naszego. O. O. No może być tu ciężko z tym. Tak troszkę pociągnęłam, powiem wam. A w tą stronę będzie mi łatwiej pociągnąć. Wydawałoby mi się, że w tą stronę byłoby mi łatwiej jakieś zejście spróbować zrobić z tego. Wiecie. Trochę w tam nie zaszkodzi pójść ewentualnie. No, tylko aż tak to i paplanin z plątaniną to nie chcę mieć tutaj. No cóż, no wymyśliłam sobie tak, że przez górę będę sobie robić bramę, to teraz <laughs> muszę jakoś to rozwiązać. Ale też zima się już kończy. Na spokojnie przetrwaliśmy, nawet chyba nam się zwiększyła liczba osób. Hmm. Okej, w ten sposób. Okej, nadal w ten sposób jakoś tak. Ciągniemy to. Okej, tutaj da radę mi zlecieć na dół. O, bardzo fajnie, bardzo fajnie się zapowiada, moi drodzy, mili. Już jakbym tu teraz w dół tak cały czas pociągnęła, to chyba udało nam się w miarę rozwiązać ten problem, co tutaj mieliśmy. Okej, dobra, przynajmniej na razie to może być dotąd. Później się ogarnie bardziej. Ym... Tylko jeszcze tutaj muszę zrobić jakieś łączenie tego. Tutaj chcę zlikwidować to, to, to też możecie mi rozłożyć. Yy, I wiecie co, ewentualnie, wiem, że wam teraz tak troszkę skaczę. O, ewentualnie coś w tym stylu możemy zrobić.
No dobra, dobra, to mi złapie. To tu już nie potrzeba. I tu już też nie potrzeba. Okej, dobra. Ogarnięte <laughs> w miarę. Tutaj też będziemy, wiecie, też musieli zagrodzić, tylko jeszcze się zastanawiam, na jaką chcemy tą odległość. Zwierzęta nie mają już żarełka, ale nie potrzebują go zbytnio, bo za chwilę będziemy mieli już wiosnę. I ktoś tutaj przyjechał do nas z wymianą. Um, powiem tak, że jedzonko nam się kończy. Ja tu tak mówiłam, że oho, ho, ile jedzenia mamy, ale no jedzenie nam schodzi dosyć szybko. Um, na pewno chcę dwa T i za kości się mogę <laughs> wymienić. Nic innego nie wymyślę. E, co prawda, wiecie, możemy sobie jeszcze, mamy tutaj mleko chyba gdzieś, chociaż mleko się już też kończy. E, zwiększę, wiecie co, już jest nas więcej trochę, to zwiększę limity zwierząt do... No niech będzie do czterdziestu nawet. Świń może być na razie trzydzieści. E, zwiększę te limity, zobaczymy, może troszkę się tutaj tych zwierząt nam zrobi więcej. E, to wtedy będziemy sobie je usuwać na spokojnie. Okej, to jeszcze jakieś owieczki sobie latają cały czas. E, oni mi tutaj na polu robicie? Widzę, że na polu chyba mi tutaj działacie fajnie. Nie będę narzekać na was. No te, w tamtym razem nam nie starczyło troszkę tego, więc... O, tutaj mi już się też... O, tego nie mogę usunąć, nie mogę. No to zrobimy tyle, ile możemy. Jeszcze chciałabym wam dołożyć może tego troszkę. Okej, czekajcie. O, w ten sposób. E, to też wam podwyższę na wysoki standard. Niech tutaj zbierajcie, znaczy sadźcie w sumie. E, fajnie, im więcej byście wysadzili, tego by było fajnie, tylko że no dałam wam mur do robienia i większość z was chyba mur robi, chociaż nie. Latacie tutaj ładnie sadzicie, zaraz zobaczymy, jak pięknie nam posadzili. O ile będzie to piękne. Tu jest coś starszego, to weźmiemy. Zaznaczę wam. Bo wełna, na wełnę na pewno nie cierpicie na braki, bo widzę, że jest dosyć sporo. E, a owieczka już nie ma owieczki. Była i nie ma. Okej, tutaj wam się fajnie ten kawałek posadził. Będziecie mieli, chyba w lato się będzie zbierać, więc będziecie mieli jakiegoś też prowiantu innego trochę. E, tutaj jest ta przerwa w tym murze, to sobie ją zaszpachlujecie. Okej. Mm, tutaj też to zrobiliście Te platformy i co wtedy będziemy, tutaj będą mogli sobie dwoje ludzi chyba z łuku strzelać. Bardzo fajnie, mi się bardzo podoba takie rozwiązanko. Chciałabym jeszcze z wami, wiecie, poczekać, żebyśmy zaczęli, czy ładnie nam to zasadzili. I moi drodzy, to by było już mniej więcej koniec odcinka. E, co prawda, no trochę nam się tutaj udało wyczyścić, jak widzicie. E, też jeszcze im, póki pamiętam, rzucę, żeby tutaj też już ścinali to wszystko. Em, las sobie będziemy mogli gdzieś tutaj z tyłu zrobić, no bo też las nam będzie gdzieś potrzebny na pewno. No i patrzcie, moi drodzy, wszystko ładnie zasadzone, tak, taka mi się rozgrywka podoba, nie upominanie ich co chwilę. Em, no i cóż, miejsca mamy trochę na zwierząt, zwierzęta cały czas się nam tutaj, e, rozmnażają fajnie. I moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić mi łapkę w górę, jakiś komentarz i subskrypcję, żebyście byli za wszystkim na bieżąco. I cóż, to by było w tyle w tym odcinku z Dawn of Man. Widzimy się w kolejnym. Pa, pa!